Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Magussus. Kolejny dzień, kolejna nadzieja, kolejna skrzynka. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie szczęśliwa. To się okaże. To się okaże. Póki co, to proszę was, followujcie, obserwujcie, subskrybujcie, wbijajcie na Twitch, wbijajcie na YouTube'a, z TikToka, z YouTube'a na TikToka i tak wszędzie zostawiajcie coś po sobie, moi drodzy, będzie mi bardzo miło. A póki co lecimy. No i co, no będzie troszkę więcej widzów, będzie więcej subskrybentów na YouTubie, będzie jakiś giveaway, zimowy rynsztunek, o, spoczko, bez kurwa szału, chociaż lekkie zużycie. Eee, no, także będę coś tam rozdawał jak najbardziej. A póki co, no co, nic ciekawego nie poleciało. Dzięki za oglądanie. I jutro będziemy otwierać następną skrzyneczkę i zobaczymy, czy coś ciekawego poleci. Więc trzymajcie się, miłego wieczoru. Cześć, cześć!